Cześć! W dzisiejszym filmie chciałabym opowiedzieć o prawach dziecka. W tym miesiącu w Centrum Wielokulturowym mamy miesiąc poświęcony prawom człowieka, więc oczywistym wyborem na początek tej serii filmów wydały mi się właśnie prawa dziecka. Dlatego, że każdy z nas dzieckiem był, a niektórzy nadal dziećmi są. W dzisiejszych czasach w Polsce wydaje się raczej oczywistym, że dzieci mają swoje prawa. Na straży praw dziecka stoi Konstytucja i Konwencja o prawach dziecka, a na ich straży stoi Rzecznik Praw Dziecka. Nie zawsze jednak kwestie tych praw wydawały się tak oczywiste, jak wydają się być teraz. Powszechna Deklaracja Praw Człowieka została uchwalona stosunkowo niedawno, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Patrząc na ten fakt, musimy przyznać, że Konwencja o prawach dziecka jest jeszcze młodsza. Zgromadzenie Ogólne O N Z przyjęło ten dokument dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, więc można powiedzieć, że dopiero trzynaście lat temu skończył on pełnoletność. Niebagatelny wpływ na powstanie tej konwencji miała Polska, bo to właśnie Polska w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zaproponowała projekt tego dokumentu, dedykowanego najmłodszym obywatelom wszystkich narodów. Zwróciłam jednak uwagę na krótką historię tych dokumentów, ponieważ przez wieki prawa dzieci były znikome lub żadne. Żeby zbadać dokładniej ten problem, cofniemy się do czasów antycznych, a zaczniemy od Sparty. Nie trudno się domyśleć, że życie w starożytności wyglądało zupełnie inaczej, ale o losie nowonarodzonych Spartan decydowali urzędnicy. Dzieci kalekie, jak również dzieci zdrowe, ale urodzone ze związków pozamałżeńskich, były porzucane na pewną śmierć lub wychowywane na niewolników. Możemy tutaj zauważyć, jak nie tylko prawa dziecka są ważne, ale również prawa jego rodziców. Możemy jedynie domniemywać, że świat starożytności wyglądał tak, a nie inaczej, ze względu na brak opieki zdrowotnej, złe warunki życia. Grecy również nie wykazywali zbyt wiele empatii, jeżeli chodzi o osobę dziecka. Choć podziwiamy filozofów greckich, takich jak Platon czy Arystoteles, ich poglądy dotyczące rodziny i dziecka nie odnalazłyby się w dzisiejszym świecie. W Rzymie natomiast dziecko poczęte traktowano jak dziecko właściwie już narodzone.
Ale nie zmieniało to faktu, że ojciec dysponował prawem życia i śmierci swojego dziecka, jak również mógł sprzedać je do niewoli, o ile otrzymał zgodę sądu domowego. Chciałam wam jednak opowiedzieć o Rzymie z innego powodu, ponieważ Rzym stał się również miejscem przełomu. Przełom ten miał miejsce w trzysta sześćdziesiątym piątym roku, a jego sprawcą był cesarz Walentynian pierwszy. Zakazał on porzucania i zabijania dzieci. Nakazał jego wychowywanie i utrzymanie potomstwa do osiągnięcia przez nie dojrzałości. Mimo ustanowienia takiego prawa, ludzkość, nie tylko Rzymianie, żyła jeszcze bardzo długo w przekonaniu, że dziecko to jeszcze nie jest człowiek. W dzisiejszych czasach również istnieje wiele miejsc na ziemi, gdzie prawa dziecka nie są respektowane. Łatwo jest więc wyobrazić sobie, że do niedawna te prawa nie były respektowane praktycznie nigdzie. I tak historia prowadzi nas do średniowiecza, gdzie tylko jedno na troje dzieci dożywało szesnastego roku życia. Powszechnymi problemami były wykorzystywanie, handel czy udział w obrzędach okultystycznych. Na tym etapie możemy już zauważyć, że karty historii nie są dla nas przychylne, jeżeli chodzi o temat praw dziecka, osób zupełnie niewinnych i bezbronnych. Ale sądzę, że trzeba ją poznawać, żeby nie dawać przyzwolenia na łamanie tych praw w dzisiejszych czasach. Mimo to nadal dziwi i krępuje świadomość tego, że w minionych czasach uprzedmiotowianie dziecka nie było naprawdę niczym nadzwyczajnym. Kolejna wzmianka pochodzi z roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego i są to słowa Jana Jakuba Rousseau. Napisał on: mniej mówmy o obowiązkach dzieci, a więcej o ich prawach. Zmieniło to jednak nie tak wiele. Początek ruchów na rzecz dzieci to dopiero tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty rok. I historia dziewczynki Mary z Baltimore, której matka znęcała się nad nią, a z pomocą przyszło jej lokalne stowarzyszenie przeciwdziałające przemocy wobec zwierząt.
I być może trudno to sobie wyobrazić, ale tak właśnie było. To wydarzenie odbiło się echem większym niż ustawa Walentyniana pierwszego. Niedługo potem w Stanach Zjednoczonych powstało ponad dwieście stowarzyszeń chroniących dzieci przed przemocą. A co za tym idzie, po raz pierwszy sformułowano pojęcie ochrony dzieciństwa w celu zapewnienia prawidłowego rozwoju dziecka. A dzięki temu dziecko wreszcie uznano za, co prawda niedojrzałą, ale teraz nareszcie pełnoprawną istotę ludzką. W roku tysiąc dziewięćset trzynastym odbył się pierwszy Międzynarodowy Kongres Opieki nad Dzieckiem. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym kolejny, na którym oficjalnie powołano Międzynarodowe Stowarzyszenie Opieki nad Dzieckiem. Rok wcześniej powstał również Międzynarodowy Związek Pomocy Dzieciom. Jego założycielką była angielska bojowniczka o prawa kobiet Eglantyne Jebb. Możemy być jej wdzięczni również za opracowanie dokumentu, który stał się Deklaracją Praw Dziecka i w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku został przyjęty przez Ligę Narodów, a także już rok później w Polsce. Ta deklaracja w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym zostanie rozszerzona jeszcze o pięć punktów i zostanie nazwana Kartą Praw Dziecka. Misją tej karty jest przekazanie każdemu dziecku tego, co ludzkość ma do zaoferowania najlepszego. Konwencja o prawach dziecka. Prace nad tą konwencją były żmudne i trwały ponad dziesięć lat, ale w końcu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku uzyskała ona swoją ostateczną formę. Konwencja ta mówi o tym, że każdy z nas, będąc dzieckiem, ma prawo do życia i rozwoju, ma prawo do wolności, godności, szacunku, nietykalności fizycznej, tożsamości, swobody myśli, sumienia i wyznania, prawo do poglądów i występowania, prawo do wychowania i kontaktów z rodziną, wolności od przemocy i nierekrutowania do wojska, prawo do odpowiedniego standardu życia, ochrony zdrowia, wypoczynku, socjalnego zabezpieczenia.
Mamy też prawo do nauki, do pokojowej manifestacji, korzystania z dóbr kultury, informacji i znajomości swoich praw. Mam nadzieję, że dziś spełniliśmy właśnie ten ostatni zapis. Biorąc pod uwagę to, co Wam opowiedziałam, nie możemy zapominać o dzieciach, których prawa są lub mogą być łamane. A celem mojego filmu jest pokazanie Wam, jak świeżą sprawą tak naprawdę są prawa dziecka oraz przez jak wiele lat prawie nikt nie stał w ich obronie. Tym bardziej uważam, że musimy je znać, żeby nikt już nigdy nie powiedział nam, że historia lubi się powtarzać. I zacytuję Janusza Korczaka, który powiedział: nie ma dziecka, jest człowiek. Ponieważ uważam, że podstawą do rozmowy o prawach człowieka powinny być dla nas prawa dziecka, bo to właśnie na tym etapie życia tak wiele się w nas kształtuje. A potem to my, dorośli, kształtujemy nasz wspólny świat i przyszłe pokolenia. Cześć!